Witamy w Process Intelligence Execution Playbook, przewodniku po dostarczaniu wartości w skali dzięki Process Intelligence ze szczególnym uwzględnieniem Process Mining. W tej sesji chciałbym wyjaśnić, jak należy korzystać z tego playbooka. Został on zaprojektowany jako praktyczne ramy, pomagające w operacjonalizacji Process Intelligence, nie tylko jako technologii, lecz jako powtarzalnej zdolności generującej mierzalne rezultaty biznesowe. Cel tego playbooka jest prosty. Standaryzować sposób realizacji inicjatyw Process Intelligence ze szczególnym naciskiem na Process Mining w zespołach i jednostkach biznesowych oraz umożliwić każdemu, od liderów C O I po użytkowników biznesowych, zrozumienie, jak przekształcać wnioski w działania. Zawiera sprawdzone praktyki, modele zarządzania i jasne struktury odpowiedzialności, zapewniając, że każdy projekt jest mierzalny, powtarzalny i zgodny ze strategicznymi celami organizacji. Ten playbook jest zorganizowany jako przewodnia podróż przez sześć rozdziałów. Zaczynamy od wizji i strategii, definiując ambicje i długoterminowy kierunek. Następnie przechodzimy do governance, wyjaśniając, jak zbudować strukturę programu dla sukcesu. Model dostawy opisuje, jak projekty przechodzą od pomysłu do wykonania. Role i obowiązki wyjaśniają, kto co robi. Potem omawiamy raportowanie wartości i monitoring, szczegółowo opisując, jak mierzyć sukces. Na końcu odniesienia i elementy wspierające, dostarczające standardy i najlepsze praktyki utrzymania programu. Każda sekcja może być używana niezależnie, ale razem tworzą kompletny framework do realizacji Process Intelligence na dużą skalę. Zanim przejdziemy do rozdziału pierwszego, warto podkreślić, że budowa zespołu Process Intelligence tworzy transparentność, efektywność i governance w całej organizacji. Pozwala zobaczyć, jak praca rzeczywiście się odbywa, zidentyfikować nieefektywności i ustandaryzować realizację w jednostkach biznesowych. Rezultat? Szybsza realizacja, mierzalne oszczędności kosztów, silniejsza zgodność oraz kultura oparta na danych, która ciągle usprawnia procesy dzięki praktycznym wnioskom. Zaczynamy od wizji i strategii, fundamentu każdego programu Process Intelligence. Tutaj definiujemy, dlaczego i dokąd zmierzamy, wyrównując ambicje programu z celami transformacyjnymi firmy. To wskazuje kierunek dla governance, modelu dostawy i metryk wartości, które zostaną omówione w następnych rozdziałach. Wizja Process Intelligence to uczynić każdy proces biznesowy widocznym, mierzalnym i ciągle ulepszanym, przekształcając dane w zdecydowane działania napędzające sukces biznesowy. To wizja orientacyjna, przedstawiona na tym slajdzie.
Może być dostosowana do potrzeb organizacji dla programu Process Intelligence. Wizja zwykle jest realizowana poprzez misję opartą na czterech filarach strategicznych przedstawionych tutaj. Discover – zrozumieć, jak procesy rzeczywiście przebiegają. Analyze – identyfikować i oceniać nowe i potwierdzone możliwości. Optimize – przekształcać wnioski w mierzalny wpływ. Sustain – osadzać ciągłe doskonalenie w całej organizacji. Cel programu to zaczynać od małych kroków, szybko udowadniać wartość i skutecznie skalować. W pierwszym roku skup się na konsolidacji governance, dostarczeniu kilku procesów o wysokiej wartości i osiągnięciu wczesnych sukcesów. Do trzeciego roku dąż do monitorowania kluczowych procesów na poziomie całego przedsiębiorstwa, osiągając utrzymane R O I, poprawę wydajności i zdolności do samoobsługowej analityki w jednostkach biznesowych. To progresywne podejście zapewnia solidne podstawy dla długoterminowego sukcesu. W tym rozdziale przyjrzymy się, jak zbudować program Process Intelligence dla sukcesu. Governance definiuje, jak podejmowane są decyzje, jak zespoły współpracują i jak rozdzielana jest odpowiedzialność w organizacji. Istnieją trzy główne sposoby strukturyzacji centrum doskonałości: scentralizowane, hub and spoke i zdecentralizowane. W modelu scentralizowanym jeden zespół odpowiada za governance, dane i realizację. Idealne, gdy organizacja dopiero zaczyna i potrzebuje spójności. W miarę wzrostu dojrzałości model powinien ewoluować w kierunku hub and spoke, gdzie centralny hub definiuje standardy, a jednostki biznesowe realizują projekty niezależnie w ramach wspólnego governance. Na końcu modele zdecentralizowane pasują jedynie do wysoce dojrzałych organizacji z silnymi lokalnymi kompetencjami. Rekomendowana ścieżka to start w modelu scentralizowanym, aby zbudować standardy i kontrolę, a następnie przejść do hub and spoke, by efektywnie skalować przy zachowaniu zgodności. Ten slajd pokazuje, jak zespół Process Intelligence łączy się w całym przedsiębiorstwie. Executive Steering Committee zapewnia kierunek i sponsoring. Zespół Process Intelligence znajduje się w centrum, współpracując z zespołami automatyzacji, I T i jednostkami biznesowymi w celu dostarczania mierzalnej wartości. Zespół definiuje standardy, utrzymuje platformę i napędza realizację przez zespoły składające się z deweloperów i analityków, którzy ściśle współpracują z interesariuszami biznesowymi. Process Intelligence jest również ściśle zintegrowane z innymi zespołami C O I, takimi jak automatyzacja, Process Excellence i Data Analytics. Razem dzielą zasady governance, K P I i najlepsze praktyki, tworząc zunifikowane ramy zapewniające wyrównanie i przyspieszające usprawnienia na poziomie całego przedsiębiorstwa.
Zespół P I pracuje ramię w ramię z I T i zespołami danych, aby zapewnić bezproblemową integrację, podczas gdy jednostki biznesowe dostarczają wiedzę o procesie, walidują wnioski i ostatecznie odpowiadają za rezultaty. Ten model ilustruje, jak governance łączy strategię z wykonaniem. Executive Steering Committee, złożony z sponsorów na poziomie C-level lub szefów B U albo sponsorów programu, ustala wizję, planowanie i priorytety strategiczne. Zespół Process Intelligence definiuje metodykę, zarządza realizacją i zapewnia, że wnioski przekładają się na działania biznesowe. Na końcu jednostki biznesowe i I T dostarczają dane, interpretują wnioski i zapewniają, że rozwiązania są stosowane w operacjach. Każda warstwa pracuje w określonym rytmie, od cotygodniowych przeglądów postępów po kwartalne sesje strategiczne, zapewniając wyrównanie, odpowiedzialność i ciągłe dostarczanie mierzalnej wartości. Udane programy Process Intelligence rozwijają się przez pięć etapów dojrzałości, jak pokazano na tym slajdzie. Zaczyna się od fazy fundamentu, udowadnianie wartości na małą skalę, następnie przechodzi do standaryzacji, budowania powtarzalnej dostawy, skalowania. Integruje Process Intelligence z programami usprawnień, takimi jak automatyzacja, integracji. Federuje governance i adaptację w jednostkach biznesowych i wreszcie optymalizacji, gdzie ciągłe doskonalenie i śledzenie R O I stają się osadzone w całym przedsiębiorstwie. Ta ścieżka pomaga organizacjom ewoluować od kilku pilotaży do zdolności na poziomie przedsiębiorstwa generującej trwały wpływ. Zespół Process Intelligence pełni rolę strategiczną i wspierającą, a nie funkcję wykonawczą do realizacji usprawnień czy audytu. Dlatego na tym slajdzie chcemy podkreślić, czym jest zespół Process Intelligence, a czym nie jest. Zespół jest ekspertem od governance i najlepszych praktyk, umożliwiaczem możliwości i rzetelnym opiekunem programu. Może być partnerem strategicznym, łącząc wnioski z procesów bezpośrednio z K P I biznesowymi i priorytetami usprawnień. Nie jest jednak zespołem wykonawczym usprawnień ani właścicielem procesu. Rzeczywiste dostarczanie wartości odbywa się w ramach zespołów biznesowych lub automatyzacyjnych, podczas gdy zespół zapewnia ramy, standardy i wnioski napędzające te usprawnienia. Krótko mówiąc, zespoły Process Intelligence umożliwiają wartość, nie zastępują ogólnego właścicielstwa w biznesie. W tym rozdziale koncentrujemy się na modelu dostawy, ustrukturyzowanym podejściu, które przekształca pomysły Process Intelligence w mierzalną wartość biznesową. Tutaj przeanalizujemy etapy dostawy, kluczowe aktywności i punkty kontrolne, które zapewniają, że każda inicjatywa Process Mining jest powtarzalna, skalowalna i zgodna z priorytetami biznesowymi. Cykl dostawy Process Intelligence składa się z trzech głównych etapów: Qualify, Deliver i Improve.
W fazie Qualify wybieramy właściwe procesy, te, które oferują wysoką wartość biznesową i mają gotowość danych. W fazie Deliver przekształcamy dane procesowe we wnioski poprzez zwalidowane modele i dashboardy. Wreszcie w fazie Improve and Monitor skalujemy rezultaty i mierzymy zrealizowaną wartość w czasie. Ten jasny, powtarzalny cykl zapewnia, że każdy projekt przekłada wnioski z procesów na namacalne rezultaty biznesowe. Framework opisuje pełną podróż od identyfikacji wartościowych procesów do realizacji mierzalnych rezultatów. Zaczyna się od Qualify, gdzie oceniamy wykonalność i wpływ. Potem definiujemy zakres, mapujemy procesy i modele danych. Następnie Deploy and Validate. Budujemy potoki danych i uzgadniamy K P I z biznesem. Potem Identify Value. Kwantyfikujemy szanse i potencjał R O I. I w końcu Implement and Monitor, gdzie usprawnienia są wdrażane i stale śledzone. Cały cykl opiera się na zasadach Agile, promując iterację, przejrzystość i szybkość dostarczania wartości. Ten widok daje bardziej szczegółową perspektywę frameworku dostawy, opisując konkretne aktywności, rezultaty i odpowiedzialności na każdym kroku. Każda faza jest napędzana współpracą między zespołem Process Intelligence, jednostkami biznesowymi i zespołami I T lub danych. Na przykład w fazie Qualify i Kickoff zespół uzgadnia cele, gotowość danych i zasoby. W fazie Deliver deweloperzy i analitycy budują modele danych, walidują K P I i przygotowują dashboardy. W fazach Identify Value i Outgoing Support zespoły biznesowe walidują rezultaty, wdrażają usprawnienia i zapewniają utrzymanie wydajności. Ta struktura gwarantuje jasność odpowiedzialności, a każdy krok przyczynia się do mierzalnej, udokumentowanej wartości. Przejdźmy teraz głębiej do każdego etapu dostawy. Faza Qualify to fundament udanej dostawy Process Intelligence. Tutaj decydujemy, które procesy przeanalizować i dlaczego. Zaczynamy od selekcji procesów biznesowych, przechodzimy do definiowania celów biznesowych i kończymy na gotowości technicznej. Każda sekcja zawiera kluczowe pytania do zadania w rozmowach z jednostkami biznesowymi i S M E. Celem jest wybór procesów o wysokiej wartości i wykonalności, które mogą wygenerować widoczne i szybkie rezultaty. Wczesne wyrównanie celów biznesowych z wykonalnością danych minimalizuje ryzyko i przyspiesza time to value. Krok kwalifikacji obejmuje trzy kluczowe aktywności, takie jak te widoczne na slajdzie. Wybór procesu biznesowego. Musimy zidentyfikować proces o wysokim wpływie i wykonalności. Zwykle wpływ ocenia się przez koszty, wolumen lub punkty bólu.
To jest coś, co komunikujesz z S M E biznesowymi, aby ustalić, czy proces jest rzeczywiście kosztowny lub generuje dużo problemów. Jeśli tak, warto przejść do definiowania celów biznesowych. Tutaj identyfikujemy kluczowe wyzwania procesowe i oczekiwane rezultaty. Na końcu musimy zweryfikować gotowość techniczną, coś, co ustalamy zwykle w rozmowach z zespołami I T i danych. Walidujemy źródła danych. Czy proces łączy się z Oracle lub S A P E R P lub konkretnym systemem C R M? Czy możemy wyeksportować logi procesów z wystarczającą kompletnością i mamy dostęp do tych danych? Ostatecznym wynikiem, do którego dążymy, jest posiadanie priorytetowego pipeline'u procesów z jasno zdefiniowanym potencjałem R O I. W tym celu przygotowaliśmy materiały wspierające, które możesz wykorzystać w dyskusjach z szefami jednostek biznesowych lub S M E zainteresowanymi projektem Process Mining. Przejdźmy teraz do tych materiałów wspierających. Jak widać na ekranie, otworzyłem kwestionariusz oceny procesu. W tym kwestionariuszu znajdują się trzy sekcje, które przedstawiliśmy na slajdach. Pierwsza to wybór procesu biznesowego. Tutaj znajdziesz pytania, które możesz skierować do szefa biznesu lub S M E. Na przykład, czy ten proces jest kluczowy dla osiągania celów biznesowych? Cele biznesowe oczywiście definiowane są na podstawie celów organizacyjnych lub kluczowych O K R-ów w Twojej firmie. Jakie są kluczowe poziomy bólu lub punkty bólu w tym procesie? Czy mamy dużo poprawek? Rework? Czy mamy dużo reklamacji od S M E pracujących nad tym procesem? Czy mamy naprawdę zaangażowanych właścicieli procesów, jeśli chcemy wybrać ten proces? To bardzo krytyczny punkt. Potrzebujemy dedykowanego zespołu już od tej fazy, jeśli chcemy się skupić na tym procesie. Druga sekcja to definiowanie celów biznesowych. Możemy zadać pytania takie jak: jakie są kluczowe K P I, które chcemy mierzyć? Czy oczekujemy konkretnych rezultatów? Czy cele procesu, które omawiamy, są zgodne z celami transformacji, które prawdopodobnie ustaliliśmy na początku roku? Ostatnia kwestia to dostęp do danych i ich jakość. Czy mamy wystarczające i dobrze zorganizowane dane zdarzeniowe? Czy mamy Case I D, aktywność i znacznik czasu? Czy mamy wystarczające wsparcie od zespołów danych i I T? Wszystkie te pytania na podstawie rozmów z różnymi interesariuszami, takimi jak szefowie jednostek biznesowych, S M E czy zespoły I T i danych, otrzymają wynik punktowy. Wszystkie te wyniki są podsumowane w tym pliku i na podstawie określonych progów punktowych możemy określić, czy poziom gotowości jest wysoki, oznaczający wynik wyższy niż cztery, czy średni lub niski.
Jeśli poziom gotowości jest wysoki, warto kontynuować pracę nad tym procesem w ramach projektu Process Mining. Po wybraniu procesu i modelu danych skupiamy się na dostarczeniu procesu dla kluczowych interesariuszy, czyli dostarczeniu wartości. Ta faza zapewnia, że modele procesów dokładnie odzwierciedlają rzeczywistość, K P I są zgodne z oczekiwaniami biznesu, a wszystkie przypadki użycia są jasno zdefiniowane i priorytetyzowane. Zaczynamy od uzgodnienia zakresu biznesowego i technicznego, potwierdzając, że workflowy, metryki i modele danych są w pełni udokumentowane na podstawie rozmów z S M E. Następnie wdrażamy uzgodniony zakres, walidując K P I i dokładność danych z ekspertami merytorycznymi. Na koniec prezentujemy potencjał wartości, łącząc wnioski z ilościowo określonymi możliwościami poprawy i biznes case'ami. To moment, gdy zwalidowane dane przekształcają się w istotne wnioski wspierające podejmowanie decyzji. Zanurzmy się teraz w każdy z tych trzech etapów: definiowanie zakresu, implementacja i walidacja oraz identyfikacja wartości. Pierwsza aktywność priorytetowa obejmuje kick-off i ustalenie zespołu. W tej grupie aktywności musimy ustalić właściciela projektu i strukturę dostawy. Zwykle pomysł polega na przeprowadzeniu spotkania kick-off z zidentyfikowanymi S M E z etapu kwalifikacji, z zespołem I T i danych oraz zespołem Process Intelligence odpowiedzialnym za dostarczenie wartości. Kluczowym celem jest potwierdzenie zakresu, kamieni milowych i odpowiedzialności. Następnie, po kick-offie, musimy upewnić się, że infrastruktura i dostęp są skonfigurowane. Kluczowe pytania to: jakie środowisko wykorzystamy do developmentu? Czy mamy wystarczające licencje? Czy mamy skonfigurowane narzędzia stron trzecich, aby połączyć się z danymi i pracować w środowisku, na przykład UiPath Process Mining, zapewniając odpowiedni dostęp dla właściwych osób? Na koniec musimy upewnić się, że próbka danych została zwalidowana. Dlaczego? Dzięki temu zespół Process Intelligence wie, że dane są poprawnie ekstraktowane. Po pierwsze, można to potwierdzić, a po drugie, zweryfikować zawartość danych. Wyniki, o których trzeba pamiętać, to ustalony plan projektu, gotowe środowisko robocze i zwalidowana próbka danych. Przygotowaliśmy trzy dokumenty wspierające. Pierwszy to szablon kick-offu projektu. Znajdziesz w nim, jak przeprowadzić kick-off, jakie elementy agendy powinny się znaleźć, jakie slajdy, kryteria sukcesu do omówienia i jakie są kolejne kroki.
Drugi dokument to tygodniowy status projektu. Śledzi postęp projektu, punkty akcji, plan projektu i właścicieli poszczególnych aktywności. Ostatnie, w ramach zespołu Process Intelligence potrzebujemy planu projektu zawierającego wszystkie aktywności projektowe. Szablon kick-offu może być udostępniony S M E biznesowym. Plan projektu jest narzędziem wewnętrznym zespołu do śledzenia prac, a tygodniowy status może być również prezentowany komitetowi sterującemu i zaangażowanym S M E. Następny krok to zdefiniowanie zakresu biznesowego i technicznego. Zanurzmy się w tę fazę. Zapewnia ona wyrównanie między zrozumieniem procesu, gotowością danych i definicjami K P I. Zaczyna się od przejścia przez proces, przeglądu end-to-end workflowów, kluczowych wariantów i punktów bólu. Następnie definiujemy model danych i metryki, mapując zdarzenia na kroki procesowe i wyrównując K P I z celami biznesowymi. Wreszcie formalne zatwierdzenie zakresu zapewnia, że zarówno interesariusze I T, jak i biznesu zgadzają się co do gotowości do budowy i walidacji. Wynikiem jest jasno udokumentowany workflow, zatwierdzony model danych i pełne wyrównanie między zespołami technicznymi i biznesowymi, co tworzy podstawy pod dokładną analizę i zaufanie do wyników. W tym celu przygotowaliśmy materiały wspierające, agendę i kluczowe punkty do omówienia podczas warsztatu biznesowo-technicznego, szablon listy K P I oraz dokument Scope and Architecture Sign-Off zawierający przejście przez proces, jasno zdefiniowane K P I, co jest w scope i poza nim. Ten dokument zawiera wszystkie powyższe elementy. Przejdźmy teraz do kolejnej fazy. Deploy and Validate. W tej fazie ważne jest, aby kroki łączenia danych i transformacji zbudowały pipeline i przygotowały zestaw danych do analizy. Następnie rozwój K P I i dashboardów zapewnia konfigurację i wizualizację metryk zgodnie z oczekiwaniami interesariuszy. Na końcu walidacja danych i K P I potwierdza dokładność przez porównanie wyników z danymi źródłowymi i opiniami S M E przed uruchomieniem. Ta faza jest krytyczna, ponieważ buduje zaufanie, zapewniając, że każdy wskaźnik na dashboardzie i każdy punkt danych są wiarygodne i zaakceptowane przez biznes. W związku z tym przygotowaliśmy niezbędne materiały wspierające. Z jednej strony dokument PowerPoint zawiera agendę warsztatu walidacji danych. Szablon Excel Data Validation Template dostarcza wskazówek do walidacji danych, zaczynając od pytań dotyczących wykonalności aplikacji, które powinny zobaczyć S M E, przez istotne aktywności do zweryfikowania, faktyczną walidację przetworzonych danych, aż po walidację K P I z kluczowymi pytaniami, które należy zadać S M E. Czy dane widoczne w aplikacji Process Mining są prawidłowe, tak czy nie?
Po walidacji Process Intelligence przechodzi od generowania wniosków do walidacji wartości biznesowej lub realizacji wartości biznesowej. Poprzez warsztaty przeglądu wniosków zespół współpracuje z interesariuszami biznesowymi, aby przekształcić ustalenia w konkretne możliwości działań. Następnie są one kwantyfikowane, mierząc potencjalny wpływ w kategoriach czasu, kosztu i zgodności. W końcu tworzone są business case'y łączące możliwości ze strategicznymi inicjatywami, takimi jak automatyzacja, usprawnienia Lean czy zmiany polityk. Wynikiem jest zweryfikowany backlog możliwości, priorytetyzowany wg wartości i wysiłku oraz jasny raport biznesowy zatwierdzony przez sponsorów lub S M E, przekształcający wnioski z procesu w mierzalne, wykonalne rezultaty biznesowe. W tym celu przygotowaliśmy materiały wspierające. W nich znajdziesz kroki od kwalifikacji business case'u, kluczowe use case'y, które S M E powinien celować, jak je kwalifikować, jakich ram użyć do analizy kosztu źródłowego dla każdego use case'u, etap kwantyfikacji, a na końcu przykład z projektów Process Mining, pokazujący, jak dokumentować i dostarczać use case realizacji wartości. Po dostarczeniu wniosków fokus przesuwa się na utrzymanie usprawnień i osadzanie ciągłej realizacji wartości. W związku z tym przechodzimy do fazy monitoringu dla zespołu P I. Cykl zaczyna się od zatwierdzenia i zdefiniowania usprawnień, zapewniając, że business case, zakres i metryki sukcesu są jasno ustalone. Konkretne działania. Zespół Process Intelligence dostarczył zestaw business case'ów. Teraz sponsor jednostki biznesowej lub S M E musi wybrać najbardziej istotny business case i stworzyć dla niego jasny plan wykonawczy z przypisaniem właściciela. Gdy to zostanie zrobione, przechodzimy do fazy implementacji, gdzie działania usprawniające są wykonywane, monitorowane i w razie potrzeby korygowane. Na końcu walidujemy i osadzamy zrealizowaną wartość, porównując R O I z business case'em, upewniając się, że usprawnienia zostały zintegrowane z operacjami i dokumentując wnioski na przyszłość. Ten zamknięty cykl zapewnia, że Process Intelligence dostarcza nie tylko jednorazowe wyniki, ale ciągłą optymalizację w całym przedsiębiorstwie. Co to oznacza dla zespołu Process Intelligence? Plan jest zorganizowany w trzech punktach. Wykonanie planu usprawnień, gdzie zespół C R E lub Process Intelligence musi upewnić się, że usprawnienia są rzeczywiście wdrażane. Po drugie, K P I monitoring i przegląd governance. Na podstawie planu usprawnień K P I są jasno śledzone. I wreszcie szkolenia i enablement. Zespół musi zapewnić, że wszyscy interesariusze są odpowiednio przeszkoleni. Zaczynając od wykonania planu usprawnień, główny zespół musi upewnić się, że zespoły biznesowe działają nad identyfikacją możliwości. Postęp jest śledzony przez dashboardy i przeglądy governance.
Następnie monitoring K P I i governance zapewnia, że usprawnienia dostarczają mierzalnej wartości i kluczowe metryki są regularnie przeglądane w celu identyfikacji nowych obszarów optymalizacji w narzędziu Process Mining. Na koniec wspieramy użytkowników biznesowych i S M E, aby stali się samowystarczalni.